Odcinku o kopaniu leecha z bagien. Dzisiaj, jak co tydzień, kopiemy go sobie z bagna, chociaż na ostatnie dwa tygodnie bez odcinka. Niestety brak czasu, a że misja na kopanie leecha trwa dokładnie dwadzieścia cztery godziny od wyciągnięcia tego, od naciśnięcia na bagno, więc no nie chcę też nagrywać o nie wiadomo której godzinie. Zawsze chcę to robić mniej więcej w weekend, w sobotę albo w niedzielę. Nie chcę tego w środku robić tam od poniedziałku do piątku, co wtedy nie chcę tego nagrywać, wolę to w weekend nagrać. Dlatego jak nie dam rady, to po prostu odpuszczam, no trudno. Także dziewięćdziesiąty odcinek jest przed nami. Idziemy sobie pięcioma harami kopać. Standardowo. Tu jeszcze to zabijemy. Dobra, i mamy F dziewięć. A, Dead Snake jedenasta czterdzieści trzy, trzydzieści jeden. jedenasta czterdzieści trzy, trzydzieści jeden. Mamy tylko Dead Snake'a, no trudno. A, bo to jest bestiariusz, dobra. Ok, to możemy się iść wylogować i teraz kolejna postać. Za chwilkę też zobaczymy, jak to na encyklopedii wygląda, jak to na markecie wygląda. Map click. Zobaczmy sobie. Licz. dwadzieścia trzy tysiące osiemset siedem, ale to będzie chyba inna cena. Zobaczymy sobie na markecie standardowo na koniec odcinka, jak to wygląda. Dobra, tu się możemy w domku wylogować. Kolejna postać. dziewięć. Jest, mamy licza, dobrze, udało się. jedenasta czterdzieści pięć zero zero. Wpiszmy. jedenasta czterdzieści pięć zero zero. No i za tydzień to mamy szósty, jedenasty. szósty, jedenasty. Już mamy tam lekki profit. O ile to się w ogóle sprzeda. Zobaczymy potem na markecie.
No jak coś, to łapka w górę pod tym odcinkiem. Możecie suba zostawić, jak ktoś pierwszy raz tutaj jest. Będę wdzięczny. No i tutaj takie informacje, jeśli już sobie zauważyliście na tym odcinku. Tutaj mamy, zbieramy kasę na Soul Shreddera. Miecz jest od czterysetnego levela. No, to jest po prostu lepsza wersja Summer Bla-, Summer Blade, nie, Winter Blade'a. Lepsza wersja taka Winter Blade'a od czterysetnego levela. Nie mamy jeszcze tego levela, ale jak najbardziej już można na miecz sobie zbierać, żeby tam kiedyś, jak ten czterysetny się wbije, no to żeby już ten miecz był. Także fajna sprawa. Dobra, tu się na razie w domku wylogujemy. Dobra, kolejna postać. No i jak na razie mamy dwadzieścia cztery miliony uzbierane. Według marketu trzysta dwadzieścia kosztują są dwie oferty na ten miecz, więc jeśli nie znikną do czasu, kiedy nie nazbieram, no to może kupię. F dziewięć, Dead Snake, jedenaście czterdzieści sześć, trzydzieści dziewięć. jedenaście czterdzieści sześć, trzydzieści dziewięć. I tu jest też szósty, jedenasty. No trudno. Dobra, zostały ostatnie dwie postacie. Także ja generalnie tych pieniędzy mam tutaj więcej niż dwadzieścia cztery, ale muszę wszystkie itemki posprzedawać, a nie chce mi się chodzić trzy godziny do dżina, więc po prostu codziennie sobie tam po trochu będę mu sprzedawał. No i w końcu się uzbiera tutaj te. Nie wiem dokładnie, ile tak w sumie mam tych pieniędzy, musiałbym to liczyć, a no nie chce mi się, no jak posprzedaję te wszystkie itemki, to będziemy wiedzieć, a z dnia na dzień po prostu mamy też więcej pieniędzy. Za samą grę tutaj to sobie tam zdobywamy. Także no może kiedyś uda się to nazbierać, zobaczymy. A tymczasem idziemy się wylogować. Wiadomo, tutaj na tych czterech innych postaciach też mam trochę kasy, ale na razie sobie tutaj zostawiam, nie przelewam tam i nie wliczam tego, co mam na tych parkach, na tego głównego hala. Tutaj też się kaska przyda. Dobra, przedostatnia postać. Kupimy. Co mamy? Licza mamy, dobrze. Zapiszę godzinę. jedenasta czterdzieści osiem czternaście. jedenasta czterdzieści osiem czternaście. I to też jest szósty, jedenasty. Gdzie on tu się schował? Jest tutaj.
Dobrze, więc mamy dwa. Ostatnia szansa teraz została. Zobaczymy, czy będą trzy licze, czy tylko dwa. Mam nadzieję, że może kiedyś tutaj uda się te pięć razy, ale naprawdę prawdopodobieństwo jest tak małe, że raczej niemożliwe, aczkolwiek no, kto wie, może kiedyś się uda. No, jeśli za tydzień będę nagrywał ten sam odcinek, no to możecie sobie zrównać, że tutaj miałem dwadzieścia cztery na ten miecz, a za tydzień będę miał ileś tam i zobaczcie, ile się zmieniło. No i teraz mainem kopiemy F jedenaście. Mamy tutaj diamanta. No dobrze, jedenaście czterdzieści dziewięć, dwadzieścia pięć. jedenaście czterdzieści dziewięć, dwadzieścia pięć. Jest szósty. Dobra, to jeszcze na markecie zobaczymy, jak to wygląda. Gdzie mi to poleciało? Tutaj Small Diamond, ok. To można sobie sprzedać Small Diamonda. Zobaczymy, jak cena się różni na Tibiapedii. Czyli na markecie powinna być większa. Skoro na Tibiapedii było tyle, to tutaj powinno być więcej. W rzeczywistości. Tutaj wolna chatka? Nie, zajęta. Dobra, i zobaczymy sobie. Licz. No to mamy większą cenę, bo tam było chyba dwadzieścia trzy. Na Tibiapedii tutaj mamy czterdzieści cztery osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Za tyle będę mógł wystawić te dwa. Tutaj nie ma żadnych moich ofert, wszystkie się moje posprzedawały, które były. Także to by było tyle ode mnie w tym odcinku. Standardowo spotykamy się za tydzień. Gdyby ktoś chciał, nie wiem, mnie wspomóc w zbieraniu do tego social levela, no to możecie wysyłać mi jakąś kaskę, chociaż no nie zmuszam, nie proszę też, to tylko z waszej dobrej woli, jakbyście chcieli, no to możecie coś tam dołożyć od siebie, ja was mogę wpisać na listę. Także no ja sobie na to sam nazbieram, no ale gdyby ktoś chciał coś tam do, do siebie, od siebie dać, no to proszę bardzo. A mimo to ja będę sobie zbierał tą kaskę. No to jest to możliwe, da się to uzbierać, no nie ma rzeczy niemożliwych w tej grze, skoro jest dwadzieścia cztery, to jeszcze tylko no to idzie to nazbierać, no tylko to potrzeba czasu. Także no ja dam radę, ale jakby ktoś chciał, no to To możecie mnie wspomóc. Także tyle byłoby ode mnie na tyle w tym odcinku o kopaniu licza w dziewięćdziesiątym. Także tylko dziesięć odcinków i będzie setny odcinek. Może na setny odcinek przygotuję jakieś specjalne kopanie licza, zobaczymy. Mam tam jakiś plan w głowie, jak będzie czas, no to myślę, że coś fajnego wykombinujemy na setny odcinek o kopaniu licza. Także w dziewięćdziesiątym odcinku się żegnamy i widzimy się, mam nadzieję, że za tydzień, nie wiem czy w sobotę, czy w niedzielę, ale mam nadzieję, że uda mi się za tydzień też nagrać ten kolejny odcinek. Także do zobaczenia i miłego weekendu i całego tygodnia. Pa, pa. A jak coś, to na streamy zapraszam. Trzymajcie się, pa.